Gdy była u szczytu sławy, z nerwów głos. Edyta Bartosiewicz przeżyła ciężkie chwile. Miała być przedsiębiorczą bizneswoman, a została jedną z najsłynniejszych w Polsce przedstawicielek muzyki alternatywnej. Edyta Bartosiewicz, choć kochała śpiewać, nie wierzyła, że zdobędzie kiedyś popularność. Udało jej się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. To wtedy jej płyta Love została gorąco przyjęta przez polską publiczność. Artystka koncertowała bez wytchnienia przez dziesięć kolejnych lat. Była zmęczona pracą i zestresowana tak bardzo, że pewnego dnia straciła głos. Chociaż Edyta Bartosiewicz od zawsze kochała muzykę, nie zamierzała wiązać się z nią na poważnie. By zaimponować rodzicom, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku dostała się na prestiżowe studia. Handel zagraniczny nie był jej pasją. Ale liczyła, że dzięki temu uda jej się zapewnić sobie i rodzinie godny byt. Po dwóch latach studiowania młodziutka Edyta wyjechała na kilka miesięcy do Londynu. To tam zaczęła śpiewać, ale bez większych sukcesów. Po powrocie do Polski postanowiła zająć się muzyką na poważnie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku nagrała płytę The Big Beat. I choć przeszła ona bez echa, niezniechęcona artystka już trzy lata później nagrała kolejną płytę Love. I to był strzał w dziesiątkę. Płyta zyskała popularność nie tylko w Polsce, ale i w Wielkiej Brytanii. Bartosiewicz rzuciła się w wir pracy, a prywatnie związała z producentem muzycznym Leszkiem Kamińskim. Ale wariackie artystyczne życie nie sprzyjało tej miłości. W środowisku aż huczało, że między Edytą a jej mężem dochodzi do awantur. Artystka próbowała nawet używek. Wśród aktorów, muzyków potwornie popularna zrobiła się kokaina. To jest złudna energia, która na dłuższą metę więcej zabiera, niż daje, opowiadała po latach w wywiadzie z Machiną. Na początku lat dziewięćdziesiątych Edyta i Leszek przywitali na świecie syna Aleksandra. Bartosiewicz desperacko próbowała łączyć życie rodzinne z wyczerpującymi trasami koncertowymi. I choć stała się strzępkiem nerwów, nie potrafiła zwolnić tempa. W końcu los wybrał za nią. Kiedy w dwa tysiące drugim roku weszła do studia, by nagrać nową płytę, nie mogła wydobyć z siebie głosu. Nie chciała się poddawać i przez dwa kolejne lata uparcie nagrywała kolejne piosenki. Jej wokal był tak słaby, że żadna nie nadawała się do publikacji. Zrozpaczona Edyta zaczęła szukać pomocy u lekarzy. Ci zgodnie twierdzili, że jej struny głosowe są w dobrej kondycji, a ona nadal nie mogła wydobyć z siebie głosu.
Zrezygnowana zwróciła się do uzdrowicieli. Niestety, jej stan tylko się pogorszył. W dwa tysiące szóstym roku wylądowała nawet w szpitalu. Jakież było jej zdziwienie, kiedy wkrótce okazało się, że za utratą głosu wcale nie stoi chore ciało, lecz załamanie nerwowe. Bartosiewicz żyła przez dwie dekady na tak wysokich obrotach, że nie widziała, jak powoli zżera ją stres. Jakby tego było mało, rozpadło się jej małżeństwo z Kamińskim. Moje ciało było zblokowane wskutek kumulowanych przez całe życie napięć emocjonalnych. Nie umiałam ich widocznie skutecznie rozładowywać, zdradziła w Zwierciadle. Za namową przyjaciółki poddała się psychoterapii. Na sesję uczęszczała aż osiem lat. Teraz, po latach, myślę, że nie wytrzymałam stylu życia, który był dosyć szybki i barwny. Ale brakowało mi zdrowych mechanizmów obronnych, tłumaczyła po latach. Wszyscy myśleli, że Bartosiewicz zniknęła za scenę na stałe. Ale w dwa tysiące dziesiątym roku Edyta postanowiła wrócić do muzyki. Dumnie stanęła na scenie jednego z największych w Polsce muzycznych festiwali. A trzy lata później nagrała nową płytę. O dawnej popularności jednak nie chce nawet słyszeć. Edyta Bartosiewicz twierdzi, że jest nękana przez byłą dziennikarkę popularnego programu śniadaniowego. Z tego, co wiem, ta kobieta prześladowała też innych ludzi. Edyta Bartosiewicz pokazała nowe zdjęcie. Ogromna zmiana. Fanom tak się podoba. Edyta Górniak mocno przeżyła koncert ku czci Krawczyka. Czy porozmawiała z wdową za kulisami? Wideo.